Się ładować i będziemy się witać na tym. Chyba że przywitamy się tutaj.
A tu zróbmy.
Lobby.
No to co, no to chyba witamy was w kolejnym odcinku z GTA Online.
No dobra. Chyba już. <laughs>
Siema!
No, siema.
Dokładnie. Dzisiaj pokażemy wam kolejną część walki o przetrwanie. Demolka na molo w Del Perro, a więc zapraszamy do miłego oglądania.
I Enter!
Komentarze, tak jak w każdym teraz odcinku będziemy
Mhm.
Drzwi, bo gorąco.
czytać na koniec. A więc,
No drzwi, bo gorąco.
Ach.
żeby wam nie przerywać po prostu filmu, my też żebyśmy się tutaj skupili.
Ta. I też nie chcemy
No.
zmniejszać obrazu, nie? Tym takim tym menu.
Tak, dokładnie.
To głupota też moim zdaniem jest.
Czy żebyśmy się przestali ruszać, żebyśmy zginęli albo coś takiego, bo wiadomo, będziemy skupieni wtedy na komentarzach, nie?
No.
A tak to spokojnie przeczytamy sobie na koniec.
Mhm. Dobra, to teraz myślę, że trzeba coś znaleźć
Dobra.
Gdzie by się skitrać.
szybko. No.
Gdzie idziemy?
I gdzie tu można się w ogóle poruszać maksymalnie? A tu da się wejść?
Tu jest ten, tu jest, żeby się napić. O, tu w razie co?
Ja pamiętam, kiedyś w takim kibelku się chowałem.
O, tutaj, ej, tutaj, tutaj.
<laughs> No.
O!
Ale będzie...
Dawajcie!
Ja biorę giwerę.
<laughs>
Ja biorę giwerę, bo tu będą szarżowali. Nie podchodź tam, nie podchodźcie. Zetną na łby.
Ej, czekaj, minę, minę tutaj.
Nie, bo wysadzi nas to.
Czekaj, bo oni się tam zrespili.
Co ty? Potem nie wyjdziemy.
Dobra, jedziemy, walimy.
A, dobra, jak idziemy, to idziemy.
Idzie tam idzie.
Bierzcie tych losów. Krzyżowy ogień.
Nie, wiecie co ja, że pierwsze, że jest łatwiejsza na razie ta fala, to wezmę sobie inną broń, bo nie
O, kondycję mam. Fala pierwsza. Pierwsza.
O, słabszą.
chcę marnować sobie.
Ja pistolet zawsze biorę.
Tak, tak.
Nie tu, nie tu. Dobra.
O.
O, dobra.
Żyjemy.
Kurde, aż szkoda, że tu się nie, no, nie da na automat wejść.
<laughs>
5.
Tylko dwa, mi się wydaje, że więcej razy zrobiłem.
Oj, nie. No i witam, witam w kolejnym odcinku.
A ja biegam w nowej koszulce.
W kolejnej serii, znaczy.
Pokaż tą koszulkę. Ja mam tą koszulkę i to dawno. O, i to jak ją długo mam. O.
No, ale nie na tym koncie, no.
A wy się nie witacie. Wy się nie witacie.
Wiadomo, nie od trójki, ale mam ją długo.
Halo, to chociaż ty powiedz, siema.
No to.
Ty. No wam pierwszego widza.
Albo... A, no siema.
A siema, siema.
No, siema.
Żeśmy się zagadali i...
No i co, gdzie oni idą? A ja ich nie widzę.
Aha.
Widzicie?
Oni są pod nami.
Nie.
Ej, a idą, idą. Ty patrz, jak to koło się szybko kręci.
Ej, ja nie mam ich na mapie zaznaczone. A, są.
Ja mam.
Mówię, oni są pod nami.
Ej, patrz, jak to koło.
<laughs>
Jak to koło się szybko kręci. Ej, ej,
Aha.
Ej, może pojedziemy kolejką górską? Ja idę zobaczyć, czy się da zaraz.
Idą, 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 idą.
Ile? Co ty pistoletu
Wow, ale to
Ja idę
używasz?
stada całe lecą. Rozkrzyczone, wygłodniałe.
Ja idę się zobaczyć, czy... Idę zobaczyć, czy można się przejechać kolejką.
Wyjścia.
<laughs> Serio? No ja frajdę jak się wyjechało.
Ej, dobra, ja idę sprawdzić.
A kto będzie strzelał?
Ej, stoi kolejka?
Halo?
Jo, jest. Tam jest poza obszarem. Nie?
Nieprawda. Ja jestem tutaj.
Prawda?
Ła, ale nie.
Wow, ale mnie cisną.
Opuszczenie walki.
Małpiszony.
Opuszczenie walki o przetrwanie.
A mi od tyłu walą.
No.
A no, a mnie z boku.
W dupsko.
Ale blisko po co?
Co dzieje skitrany?
A tu se spacerkiem szedł jeden.
Ej, dobra, tam jest. Jest jeszcze dwóch.
No tam, no właśnie, tam ktoś biegnie jeszcze.
No już, dobra.
No i jeszcze na samym końcu mi się.
A ja miałem tam zaznaczony.
No i teraz fala trzecia będzie. Już jest.
Pierwszy.
Dobra, ja się wracam, <laughs> bo za daleko zaszłem.
Ja też.
Ja też się wracam.
Bo teraz to się może już zacząć.
O, bojowy. O, bojowy był do zebrania. Teraz mamy najwięcej.
No ty nie używaj teraz bojowego. Ale zresztą rób jak chcesz.
No nie, nie, nie. Użyłem karabinku właśnie. Naprawdę? Mi tylko pancerz poszedł. Jak na razie. Nie, mi się pancerz też sam doładowuje, go wcale nie kupuję. A nie, mam 8. Teraz mam 7.
Jeszcze sobie na luzie piję.
Wam też teraz strzelanie wolno idzie?
Szprunka.
<laughs>
Dobra, idziemy.
Ty już nie idź tam, bo zaraz cię zjedzą.
Czy strzelam już drugą walkę o przetrwanie, a...
O, jak widzicie, koszulka ta po tym trofeum, co dostaliśmy za wygranie wszystkich 10 fal, jest prawie identyczna do koloru automatu Sprunka.
I nic, no. <laughs>
Się przewróci.
O, nie, nie, nie.
Jak do koloru? Pokaż to.
A czemu?
Ej, dziewczyny mają inny kolor.
Aha.
O, ale mi jadą!
Ej, ciekawostka. Ej, tutaj są przed tobą, bo ten...
O, ale mi w łeb pierdzielnęli!
Ej, ja zginę!
Ja też prawie zginąłem.
Nie, ja mówię, że ja zginę.
A ja mówię, że ja nie zginę.
Ale ja prawie. Ja też mówię, nie zginąłem, ale prawie.
Ja też nie. Widzisz?
Nie, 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 apteczka.
Widzicie, widzowie?
O! Ta sama czacha, inny kolor, nie?
Tutaj Tarzan ma tą samą koszulkę.
Nie!
Ehe.
Nie wierzę.
Tylko że on ma zieloną, a ja mam... Nie wiem, jaki to kolor.
Ej, przed apteczką mnie zabili. Przed apteczką, ja w nią wleciałem. Nie mnie zabili. No nie. Biegłem szybko do apteczki i nic.
Oni tu łódkami przypływają, czy czym?
O.
Nie wiem.
Od strony morza?
Mhm.
Fajne, no.
Oni przypłynęli tu w pław.
Dorobione.
Oni płynęli w pław.
Nie, oni przypłynęli samochodami.
<laughs>
Na pontonach.
Koła się ten, na boki i płynęli.
O, ale a właśnie jadą kolejni. Uwaga.
Dobra. A ja zginąłem.
A moja postać ma krzywe oczy.
Przetrwano.
A, pierwszy, he. A ja zginąłem jeszcze, nie?
No i dziś.
<laughs>
Życie.
Jeszcze zginąłem, a miałem 16 zabójstw.
Życie jest jak nowelon.
Ej, ty widzicie, jak to koło szybko się kręci?
Ślubny welon.
Jak to szybko jedzie?
No na speedzie jest. Na sterydach. I się kręci.
Dajcie mi tam.
Na sterydach.
<laughs> Ej, dobra, ja się chowam, bo się pojawiam.
To już coś się kita.
O!
Zobacz jak równo!
Ehe.
Zobacz! <laughs>
<laughs> Idą!
Ja rzuciłem z tego.
<gasps> Nie!
A i tu jest jeden.
Od tyłu! Od tyłu!
No właśnie, to mówię.
Ja rzuciłem w Kulfona moją puszeczkę.
<laughs>
Przynajmniej strzelanie mi idzie chyba. Nie mam tu strzelanie.
Chyba idzie.
W ogóle. Naprawdę.
Ej, helik leci!
No właśnie widzę.
Zajmij się ktoś nim.
Dobra, zajmijcie się tymi na... Ja się zajmę helikiem.
Tylko ty mi stoisz na linii strzału.
Tylko czekajcie.
O, ale masa wywraca się naraz.
Jest! Poszedł.
Szkoda, że nie ma fali z zombiakami jakimiś.
Tutaj są gdzieś.
Nie zrobili.
Ehe, fajnie by było.
Śmieszne by było. O, ale oni
Uwaga.
Ej, tam oni...
nie chcę nic mówić, ale nas zachodzą z każdej strony.
Od prawej. No.
Mhm.
O, ale mi strzelił z czegoś mocnego znowu.
Jak widzicie, to jest trochę trudniejsze niż krew i rdza, bo tutaj nie ma się gdzie schować.
Jest tylko jedna kryjówka.
Tam kryjówka, tutaj mogą wejść.
No tak.
Ej, ja zginę.
Ja też.
Benz. A ja nie.
Ostatni. Zabiliście go? A nie.
To tylko zabił.
Fala 4.
Teraz będzie fala piąta.
<laughs> 10, 10, 12.
<laughs>
A ja się kitram.
Piszcie w komentarzach, jak wam się podobają nasze nowe nazwy. <laughs>
<laughs> Miejmy nadzieję, że są jajcarskie.
No.
Dobrze mówię? Czy źle mówię?
Dobrze.
Apteczka. Teraz do kryjówki. Ja żem się wkopał.
No.
Nie kamp się, kampio.
A jeszcze schowam, o tu. Wiecie co? Oni tam nie idą na koniec, tam jak mamy te, tam jakie dwie, nie wiem co to są, na koniec molo, o.
Oddaj.
Tam jak jest.
Oddaj.
Tylko ciekawe, czy tam można iść.
Cholera wie. O, tam się możesz schować, na linii strzału. Będziesz moją kamizelką. I będziesz mówił, jesteś moją baby.
O, patrz, tu się można schować.
A ja tam się schowałem, ale tam mogą cię z lewa. Właśnie tam idą.
Ej, z tyłu.
Ej, dlaczego się za nami zrespili i to autem jeszcze?
O, jaka banda!
Skąd oni...
Do śmietnika, do sedesu, klozeta!
Dobra.
Jeszcze tych dwóch jest. Dobra. Ja zginę.
Ale już podeszli blisko. Dosłownie chwila.
No.
Zaczyna się robić gorąco.
O, strzelanie mam w końcu 20.
No i dobrze.
No, w końcu to strzelanie.
No właśnie fajnie. Tutaj są.
Nie, ja zginę. Szybko kamizelka.
Nie gin.
Udało się.
Gin przepadnij. Kamizelka, szoruj na nich.
Mam 7 strzałów w karabinku. Dobra, mam już bojowe. O, moja broń. <laughs>
No i co teraz? Czemu taka cisza?
Jeszcze ktoś, ej. Ja zginę.
Taka cisza właśnie. Coś teraz przeleci może.
No,
O, jadą.
Aha.
jedzie auto.
Ja zginąłem. Ja prawie ginę.
Zgiń, przepadnij się mówi, a nie zginie. Albo skuś babę na dziada. Z giwerami przyjechali. Jeszcze jedni jadą. Tak? No, przyjechali.
A mi się w karabinku amunicja już kończy.
Nie, oni tam gdzieś wysiedli, gdzieś dalej.
Aha, to jest strasznie daleko.
A mi się w karabinku amunicja kończy.
Tutaj całe molo podpalają.
Aha.
To ja sobie na luzie piję.
Dobra.
No ej! Nagle mi skoczyła do fala i puszkę wyrzuciła.
<laughs>
Pamiętajcie, picie wódki szkodzi zdrowiu.
O, z kameleonem.
Równo.
Równo.
Ile tu ognia? O.
No.
Się podpalę.
Nie pal tych papierosów.
No i się palę. No i się podpaliłem.
Chcesz potem płacić za takie molo? Masz tyle kasy na odbudowanie go? No.
<laughs>
O, kamizelka.
A ja se szprunka piję.
Tutaj też są?
Dobra, teraz bojowego trzeba użyć.
Ehe. Życia mi brakuje.
Tam jeszcze jest automat z jedzeniem, tylko ciekawe, czy działa.
Raczej nie.
Wątpię.
Dlaczego we mnie rzucił? Dlaczego żeś we mnie rzucił tą puszką? Dlaczego?
Spieszę się. Przykro mi, ale się spieszę.
Gdybyś tam stał, ja bym w ciebie rzucił. <laughs>
Ale fajnie teraz neony po nocy wyglądają. Na tym molo.
Neony.
Neony, dobre. Dobra, teraz trzeba bojowego użyć. Bo karabinek
Jaki bojowy.
No ja mam bojowego już.
kończy.
Ja karabin na razie używam. Od tyłu jadą!
Mi się skończyła. Za nami, dobra, dobra, ja się nimi zajmę.
I nas dojadą zaraz.
O.
Dobra.
A nie zmienię tego.
Ile ich tam jest za nami, nie?
Ktoś się...
Dobra, ja się tymi samochodami tam zajmę, wystrzelajcie.
No, właśnie ktoś się zajmie. Kurde, wszystko się trzęsie, nic nie widzę. Co się dzieje jeszcze noc, jakieś flary, ktoś tu postrzela.
<laughs> Tak, te flary są tutaj niepotrzebne.
A to oślepia, bo mruga.
O to chodzi.
<laughs>
Wow!
Ale one oślepiają nas, a nie ich.
<laughs>
Ej, ale oni walą ostro.
Uważaj, żeby się ten
No właśnie fajnie.
Strzelają.
przypadkiem nie...
Jadą!
Od tyłu, od
Samochód.
To i tak jest nieźle.
przodu!
To i tak jest nieźle, bo już jesteśmy w szóstej fali, nie?
Aha.
Zobacz, jak fajnie, nie?
Ja się nimi zająłem.
A, nie trafiłem.
A tutaj nie ma...
O, ale mnie prawie autem pierdzielnęli. I przy mnie wysiadają.
Ej, kto to wysadza auto koło mnie?
Już nie. Ja wysadziłem.
No to co ty robisz? Chcesz, żeby mnie przygniotło?
Chciałeś zginąć?
No.
Dobra.
Lepiej, żeby cię przegniotło, niż bo oni cię zabili.
My nie zabili, bo widzisz, jestem pierwszy.
Dobra, jest okej.
Aha. O, karabinki.
Jest, będzie siódma fala.
16 sekund. Jeszcze tam może dobiegnę.
Już będą te już będą.
Ja wypchnąłem cię!
No!
<laughs>
O kurde.
Perfidnie. <laughs>
Ratujcie!
Dziewczyny mają pierwszeństwo.
Jakie dziewczyny?
No takie.
To są samcy w ciołach dziewczyn.
Nie mogę się napić. Ej, straciłem $2 i się nie napiłem nawet.
No nie.
<laughs> Oni ci biorą. Ale się szybko działa cała banda.
Ehe.
Rozbójników.
O, witam pierwszego widza.
Elo.
Witamy.
Siema.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
No.
Dobra, ja nie strzelam.
Totalny Dramagedon.
Idźcie. O, się
Ej,
Strzelaj.
wzięło.
zginę! Ale ich się zrespiło tutaj, zginę!
Jeszcze helikoptery!
<laughs> Bez kitu!
No odsuń się, bo nie mogę dowalić do śmietnika. Do klozeta znaczył się pierdzieli.
Ej, nie, ja chłopaki muszę się schować, czekajcie chwilę.
Ej.
<laughs>
Nie pij tego napoju.
Jeszcze hel...
Helikoptery!
Odsuń się! Bęc po jednym.
Nie trafili.
Nikt nie trafił!
<laughs>
Trzy poszły!
Dobra.
Jak to fajnie wyglądało!
Trafiłem. Nie!
Od tyłu!
Zginąłem.
Witam drugiego oglądającego.
Elo.
Witamy. Ja już
Właśnie was
Ej, jak to wyglądało?
zginąłem.
zachęcam do pisania komentarzy.
Trzy poszły rakietki i nikt nie...
Ja już zginąłem.
No i coś ty zrobił.
Dajcie radę. O, jeszcze dwóch.
Tak się kitra. Zmieniaj barwy, kameleon.
Jeszcze dwóch i fala ósma będzie.
<laughs> No, wtapiaj się w to!
No, w automaty.
<laughs>
<laughs> Idzie w waszą stronę.
Bęc po nim.
Dobra.
Dobra.
I zginął, i przepadł.
Która to jest siódma? No i
Siódma, i tak nieźle idziemy. <laughs>
<laughs> Oj, znowu pierwszy.
Dobra.
Wyłącz tą telewizję, kameleon.
O nie. Mam mało tego i tego. Mało amo.
No nie, no teraz ja z tego chcę. No znowu!
<laughs>
<laughs>
Ja sobie jeszcze wezmę kamizelkę. Będę się wtapiał w tło. W tło.
Mówisz?
Aha.
Jest. Napiję się. Jest! Dobra.
Ło, ale pół kamizelki. Skąd oni strzelają? Całą kamizelkę mi naraz wyssał.
To oni z minigana chyba teraz już będą nawalać, wiesz? Trzeba uważać.
Ło.
Będzie...
Nie!
No.
Ja zginę, nie!
Bojowy.
Ja mam mało bojowego właśnie.
A ja sobie zostawiłem właśnie na później.
Ja też. Mam cały.
Bo oni już ze zwykłych karabinów im to nic nie robił.
Tak, a z
Jadą.
Ole.
bojowego jeszcze jakoś idą. Gdzie? Dobra, ja ich mam.
Ej, za nami auto!
Okej.
Dobra.
Mówię, jak coś to mówcie i będę się nimi...
Ale był dzień do wody skoczyć. Po ile to automatów jest?
Dobra.
Czekajcie. Napiję się, napiję szybko.
Kurczę.
O mało życia.
Strzelać, strzelać, bo mnie zaraz zabiją.
Pij to szybko. Ja to piję, tak?
Nie wiem, po co ja to rozładuję. Oj, nie pij, głupki.
A to nawet nie jest jeszcze połowa fali, ej, bez kitu.
Nie jest połowa fali, a my już...
Dobra, idę się zabić.
A my prawie nie żyjemy. Na dach by trzeba było wejść.
Ja mam zamiar dożyć do końca.
Ja wchodzę na dach. No co to jest? Czemu nie mogę iść dalej?
Mi zostało 90... 70 naboi.
Ty nie wchodź na dach, bo cię zaraz tam cepeliny zdejmą i tyle.
O fuck!
Dobra, ja tutaj mam... Aha.
Ej, ja coś spróbuję zrobić.
Trzeba było miny rozłożyć. Dwa auta przyjechały.
Dwa auta, no. Ole walą, ej, nie wychodźcie! Nie wychodźcie!
Ej, da się śmigłowiec wsparcia wezwać.
To wzywaj.
I nalot można.
<laughs>
Nalot, nalot daj! Ej, nie wychodźcie z tych samochodów, ja ledwo co weszłem. Zrzut amunicji, a!
E?
No serio? Bronie mi się powyłączały.
Zginiesz, Piotrek.
Co ty pierdzielisz?
Jak? Zginiesz. Masz mało życia.
Ten.
No i co?
No, zabij go. Dobra, udało się, udało się.
Patrz, i co? I co?
Nie ósma fala za nami.
<laughs> Dobra, będzie dziewiąta fala.
Aha.
Przedostatnia.
Ale tu pika? Słychać?
Ej, co to pika?
Moja amunicja.
A.
Zrzut amunicji, no. A gdzie ci to wylądowało?
O, fajnie, że piszecie, piszecie. Fajnie, fajnie, cieszę się.
Gdzie ci to wylądowało tam?
Mary tutaj obok mnie dosłownie.
A.
No, serio, ktoś mi ukradł kamizelkę.
No, to się trochę... Ja.
Dobra, to jest przedostatnia fala, więc
O, samolot leci.
życzę nam szczęścia.
Szczęścia wam życzę.
Dawajcie mi to
W rychłej śmierci.
Kurczę, w tej broni mnie drażni ten.
Jest!
Ła, ale mi znowu całą kamizelkę na raz mi wyssali.
Moja skrzynia. Ole, ej, ale ta skrzynia dużo dała tego.
Ja w ogóle nie mam.
Ej, dużo ammo dało do bojowego.
Właśnie, bo zamawiajcie sobie.
Ej,
O,
No ja sobie zamówiłem
heli gdzieś tam,
mój heli już jest.
właśnie.
czy mi się zdaje?
Gdzie twój heli?
Co jest? Lata.
No właśnie, nie widzę go.
Ja też go nie widzę na mapie.
Po naszej lewej.
Słychać go.
No słychać właśnie, ja go nie widzę.
Jest!
To jest najlepsze.
Jest, jest! Dobra, widzę go za tobą! Po prawej! U góry, u góry!
Za nami się zrespili. Za nami!
Widzisz go? Tu jest, tu jest!
Tak, widzę, widzę.
Zostaw go, nie! Ja! To był nasz do pomocy, co ty żeś zrobił?
Serio?
A, tak.
No! On był nasz. Nie widziałeś go
No
To weź,
czerwoną
serio!
niech ktoś zamówi go jeszcze raz.
Ja zamówię, ja dobra, ja zamówię, ja zamówię. Ja zamówię, siedźcie, pilnujcie, no. Ja mówię, siedźcie.
Ja tu właśnie prowadzę ogień zaporowy.
Pilnujcie.
Od strony tego młynu idą.
Śmigłowiec wsparcia?
Od strony młynu.
Aha.
Śmigłowiec wsparcia, dobra, zamówiłem go.
O jedny, amunicja się skończyła.
O jest, dostałem trofeum, telefon do kumpla.
A patrzcie, jak fajnie byłoby, gdybyście wszyscy teraz Call Duty mieli jakieś.
A?
Aha.
Dostałem trofeum.
No trzeba poczekać na te Modern Warfare 4, tak?
Telefon do kumpla.
To się nazywało. No, bo miało być przecież.
Samochód.
Zremakeowane. Tam zremaster...
Nie! Co to było?
Wow!
Snajperzy przyjechali.
Co ja do... Ej, oni z minigana tam chyba.
No, jak ja dostałem? Tak zaskoczę, takie fu. Ja chciałem w nich strzelić i... Ej, tam jest helikopter wsparcia.
Ła, jedyniu, chowaj się! Mnie też strzeli.
To nie się chować, skoro muszę ich zabić.
Do śmietnika idź, znaczy nie, do klozeta idź. Zaraz mi się pierdzieli klozet ze śmietnikiem.
Wejdź tam, nie! Wejdź tam do środka. O nie, zginiesz. O, przetrwa.
Od tyłu też jeszcze idą.
Ej, tam jest helikopter wsparcia, tylko go nie zestrzel.
Dobra. Aha. Tylko kulfon został.
Zostaw, tam jest helikopter wsparcia, widzisz go?
Widzę, że lata, widzę, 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 tak, spokojnie.
Zostaw.
Od tyłu.
Dlaczego on nie strzela? Co on robi? To on tylko sobie będzie latał, tak?
No.
No chyba tak.
Nie, on powinien strzelać.
Jeden chyba został.
Tak, jeden.
Czekaj, ubiorę kamizelkę.
Jeden. Dokładnie jeden został. Dawaj, musisz go zabić, ale on może mieć minigana, no właśnie, więc uważaj.
Będziesz miniganem, headshota zrobi.
Tam helikopter leci, może go zabijaj. Pomału, pomału.
Ale tutaj fantów leży.
Dobra, mam tu szpranka, to się obok niego skitram tu, o.
Ta, on też się nie rusza, o to chodzi.
Jest helikopter, no nie ma go.
On za domkiem chyba gdzieś tam siedzi, widzę.
A tam jest. Przeturlaj się, turlaj się cały czas, turlaj. Nie słyszysz?
Ta, to będzie, to zastrzeli. Pamiętaj, to nie są...
Nie, właśnie lepiej.
No co to było?
Ja! Zabił cię!
Nie.
Przetrwano.
Przetrwa, no. Co to miało być?
Co to było?
Zginął sam?
Co to było?
No zginął.
No właśnie nie wiem.
Popełnił samobójstwo.
<laughs> Napił się E.
Dobra, chłopaki,
Właśnie!
coli.
10:00, 10:00.
Nie!
<laughs>
O.
Helikopter! To jest helikopter, oni strzelają. Widzicie, helikopter jest dalej z nami. Ja go widzę na mapce.
No i ma być.
Zostawcie go. On też strzela właśnie.
Ja go zdejmę zaraz.
Ja nie wiem, gdzie jestem. A, tu jestem, okej.
Ej, bo właśnie z helikoptera go zabili. I dobrze. No, on tam krąży, ten helikopter. Dobra, zaczęło się.
Dobra, ja jak coś to tutaj będę w tych samochodach ich rozwalał i helikach jak coś.
Merryweather, for all your private security needs. How can I help?
Dobra,
No nie dostałem.
Call back soon.
nie ma mojej, ej, nie ma heli mojego już. Nie ma.
Nie ma.
Zniknął.
Jak to się
No nie ma.
To ja jeszcze.
wzywa? To ja wezmę teraz.
Merryweather.
No Merryweather i śmigłowiec wsparcia. A jak jeszcze nie złamałeś tego śmigłowca wsparcia, to dostajesz trofeum.
Aha.
Jak klikniesz.
Śmigłowiec wsparcia, tak?
Telefon do kumpla.
No. I z trofeum ci powinno wlecieć, jak jeszcze nie dzwoniłeś.
Za to jest.
Mi nie wleciało.
Telefon do
Może sobie...
Mi wleciało.
kumpla, aha,
Aha.
No, mi wleciało trofeum.
wleciało.
Mi wleciało, no. Aha, tutaj autko nie jest.
Ja utknę tutaj, spokojnie.
I się szprunka napija. Raczej kol.
Ty nie pij, tylko strzelaj.
No nie, to strzelaj tam. Mam mało życia. Muszę się napić.
Heli za nami. I z przodu, i z
Gdzie?
Aha.
boku!
Widzę!
Trzy teraz będą!
Nie mogę wyciągnąć tego.
Teraz zdejmę go.
O, ale wysoko lata, nie mogę nawet go trafić.
No serio?
No tu bez jaj, no ludzie.
Też nie trafiłem.
Why?
Poszedł. Jeszcze jeden.
Jeden poszedł z nas.
Jeszcze tam jest. Tutaj gdzieś lata i jeden tam leci.
Jest. Jeszcze jeden został.
Uważaj, to nie, to nie, nie, nie.
No tu z minigunami stoją.
Ej, nie! Ej, zostaw, to jest śmigłowiec wsparcia, zostaw go.
Dobra.
On strzela, widzisz? Ja widzę to.
A tu z minigunami stoją. Się nasadzają. I właśnie...
Mhm.
Dobra. To wy tam...
Ostatnia fala.
Wow.
No, ostatnio.
Co to tam wybuchło?
Ja granatnikiem strzelam, bo oni na nic innego nie reagują.
Nie wiem.
Nic im nie robi.
Walę z granatnika.
Wow.
Ja też z granatnika.
Zaraz tutaj pewnie przyjadą samochodami, to ja tutaj jak coś to już czekam na nich. A wy tam...
Mhm.
Ile tych granatników tam?
Chociaż nie wiem, czy przyjadą.
O fuck, jest.
Ale ich tam idzie.
Aha.
Wal z tego granatnika.
A co ja robię?
Ja będę walił.
Nie kończy.
Nie, nie wchodźcie mi w kadr, bo strzelaj.
Kadr.
Kadr, no, bo jest strzelany.
No z boku idą, zaraz mi zajebie. No i zajebali.
Ehe. No.
Tarzan.
No co właśnie robisz? Miałeś strzelać. Ja strzelałem z granatnika, ty z karabinu.
No strzelałem! Ostatniego, ostatniego!
No dobra, jeden został. Dawajcie.
Idziemy wszyscy. Ej, tam kto zginie, to zginie. Ja go zabiję. Masz go, Piotrek?
Nie.
Ale tu krwi jest.
Mam go!
Ja go mam i...
Jest! Zabiję go.
Ja go zrobiłem.
Dobra.
Udało się.
Przetrwaliśmy.
No jest, udało nam się.
I nasza kolejna walka o przetrwanie.
I 30 tysięcy kasy. No.
Tak, za taką akcję, kurde, to ja bym chciał 50 łapek w górę, naprawdę, należy się.
<laughs>
Dobra.
No to teraz już żeśmy chyba nic nie odblokowali, bo w poprzednim odcinku również w poprzednim odcinku zapraszamy, bo nagraliśmy krew i rdza i tam
Już wszystko co było, co jest.
Tak.
odblokowała nam się koszulka i tatuaż.
Aha.
I zapraszamy do oglądania również. No i tutaj, jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, jeżeli nasze filmy wam się podobają, chcecie nas oglądać, to subskrybujcie nasze kanały Nuke Warriors, Piotr EU.
Mhm. Zapraszamy też was.
Oglądajcie przede wszystkim No.
<laughs> Zapraszam też was na nasze fanpage. O, zapłata za grzechy. Dostałem tatuaż teraz. I najkrwawszy z bandy.
No.
Elegancko.
No.
Piszcie też komentarze.
A więc zapraszam. Tak, piszcie właśnie komentarze. Co sądzicie tutaj, jakie odcinki po prostu też mamy.
Mhm. Co chcecie zobaczyć? <laughs>
No. No dobra. To wtedy do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Aha. No. Tak, Kamil gra z nami. To z komentarzy jeszcze przeczytałem.
No, ja jestem.
No.
A właśnie, ja też.
Ja jestem.
Kamil to kameleon.
Piotr
Tutaj właśnie koło mnie.
Tu jestem.
EU to Wilczku PL.
Steve to Krzywy Kulfon, a
Bo.
No, a Tarzan to wiadomo, Bohun.
Bohun to...
Bo nikt już więcej wam nie zostaje.
Tu stoję.
Widać, widać.
Ja mam komentarz od Oskaro, siema, więc siema i nara.
<laughs>
Więc <laughs> widzimy się w kolejnym odcinku.
Mhm.
Na razie.
No, na
No, to cześć, trzymajcie się i do zobaczenia.
Na razie, na gazie.
No, się wywaliłem.
A, okej, dobra, ja już kończę też. To narka.